Halo, halo, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na piątym pięciodniowym detoksie. Jak wiecie, były już cztery. Mi udało się po raz pierwszy 16 dni być na detoksie zielonkowym czyli soku strawy jęczmienny i chlorella peronoidusa sorokiniana. I na drugim detoksie udało mi się być 21 dni, tylko pijąc te soki. Czemu w moim pojęciu służy ten detoks i do jakich ja doszłam, hmm, refleksji? Ponieważ stosując ten detoks, my nie robimy głodówki. To nie jest dieta sokowa, to nie jest dieta hmm, woda. To jest czyste jedzenie, ponieważ sok z trawy jęczmiennej zawiera 44 elementy, w tym grupy witaminy B, C, sod, selen, jod, aminokwasy, omega-3 itd. I chlorella perenodiosos która zawiera 42 elementy, zawiera również chlorofil czyli krew roślinną, która jest nam bardzo pomocna. Żeby być zdrowym, potrzeba tak naprawdę zrobić trzy rzeczy, jeżeli nam coś dokucza. Czyli organizm dożywić i to robić sok z okstrawy jęczmiennej i oczyścić, zdetoksyfikować jednocześnie i to robi chlorella to działanie w synergii, jedno i drugie. Tak jak pokazywałam, ja to piję każdego ranka. Tak normalnie to piję dwa razy dziennie. O, witaj Aneczko kochana. Tak się cieszę, że startujesz ze mną. Ja pokazuję swoje jedzonko przygotowane i, i podczas. Yy, Detoksu ja piję tak porządnie, nie żałuję sobie, czyli łyżkę kopiatą od zupy, soku i, i chloreli, ponieważ to pod, pozwala mi nie czuć głodu. Po trzech dniach trudne są, sprawdziłam pierwsze trzy dni, i to często trudno jest wytrzymać, bo to, na, bo to nagle chce się jeść, chce coś słodkiego, na no, różne rzeczy doświadczałam. Po trzech dniach zaczyna być lżej. Czwarty, piąty już zaczyna być cisza, czyli nasz układ trawienny zamyka się i nie mamy potrzeby jedzenia. Czyli, jeżeli chcemy tak naprawdę się dobrze oczyścić, Podnieść swoje wibracje, to próbujmy. Jednodniowe, dwudniowe. Jeżeli nie wytrzymacie pięciodniowe, czy tak długo jak ja z Iwonką wytrzymywałam, próbujcie od jednego dnia. Pamiętajcie, że nie robicie sobie krzywdy, bo jęczmień jest jedzeniem. Tam są wszystkie zawarte produkty, tak nazwę, produkty, które są potrzebne do dożywienia naszego organizmu. Czy jeżeli coś ci dolega, jesteś chory, chora, potrzebujesz, jak powiedziałam, organizm dożywić, oczyścić i, i z psychosomatyki znaleźć pierwotną przyczynę, dlaczego masz tą dolegliwość, czy Hashimoto, czy alergię, czy endometriozę, czy e, e, uszczyce i wiele innych, które, które są nazywane nie do pokonania, tak to. Tak to powiem, co nie jest prawdą, bo mia, mamy w świadectwach wiele różnych takich doświadczeń, że szczególnie Łuszczyca, ludzie, którzy męczyli się latami. Mamy tu Ewelinkę w grupie tej, którą pije tą butel, z tej butelki do wodorowania wody, więc u niej za dwa tygodnie cofnęła się z palców dokuczliwa dla niej łuszczyca. Więc kochani, jeżeli robimy ten detoks, to przyspieszamy oczyszczanie naszego organizmu. I te, z każdym dniem przychodzi więcej radości, czystość umysłu, jaśniejsze to wszystko. A więc próbujmy. Czyli ja, ja przypomnę jeszcze, że są... Różne soki, akurat przy sobie mam tutaj z buraka, jest z buraka, żurawiny, jagody i marfi. To takie jest opakowanie, mieszanka. Czyli jeżeli jesteście głodni, możecie sobie czysty, ekologiczny wiedząc, bo to jest tak jak jęczmień w proszku, tak samo rozrabiacie z wodą. A więc, kochani, kto ma przygotowany, to robimy pierwszy łyk. Moje to takie gęste. I teraz mentalnie. Ja się skupiam. Otulam Was energią miłości, wsparcia, wytrwałości. Weźmy się mentalnie za ręce. Ci, którzy jesteście na wizji i wszyscy ci, którzy dołączycie do nas. Ja skupię się przez chwilę, zasilając nasz ten krąg i opiekując się nim podczas całego detoksu. Pamiętajmy też o tym, że jeżeli przerwiecie nawet detoks, to zawsze z powrotem szybko możecie wrócić. To nie są takie tradycyjne, jak powiedziałam, głodówki, bo to wszystko trzeba zaczynać od nowa. Tu jecie. Tylko w innej postaci. Jesteście dożywieni na każdym poziomie i macie tą radość, szczęście, endorfiny. Jest Wam lżej i łatwiej żyć. Także ja się chwilę skupię, Ty również. Poczujmy siebie i to otulenie rękoma. Kochani, jesteście zaopiekowani. Aniu, ja Ciebie całym sercem wspieram. Czasami jak jest Ci trudno, to napisz do mnie, czy zadzwoń. Tak robiłyśmy z Iwonką, albo nagrywałyśmy się sobie na, na Whatsappie. I jak co, kończymy dzisiaj, czy jeszcze tam? A dobra, jakby trzymałyśmy do obiadu, to jeszcze tam jeden dzień pociągniemy. Czasami kilka słów powoduje to, że jest nam po prostu leżej, że łatwiej nam jest wytrwać. A więc, jeżeli jeszcze nie, nie, nie jesteś posiadaczem nazwy, to tak, jęczmienia i Florelli, to zapraszam Cię. Zaraz zobaczę, czy mam. O mam. To zapraszam Ciebie bardzo serdecznie do mnie, napisz do mnie. Ja pomogę Ci to ekologiczne, czyste z certyfikatami zakupić i, i ja zostanę Twoim doradcą. A więc dołączysz do grupy ludzi, którzy cieszą się życiem. Bo jeżeli pijemy zielonki, nawet nie detok codziennie, to my się na bieżąco czyścimy. A więc kochani, trzymam kciuki za Was. Zaczynamy od nowa Power Detoxowy. Kto dołącza, kto ch chce zakupić i dołączyć do naszej grupy detoksowej czy Zielonkowej. Zapraszam Was z całego serca. Zajmę się Wami najlepiej, jak potrafię. Odpowiem Wam na każde pytania. Na jakie mi zapytacie, na ile potrafię, ale jak ja nie potrafię, moim bezpośrednim doradcą jest Ania Mazurczyk. A więc ja zapytam Ani. Ania Mazurczyk, znacie, która niesie to cudowne, tą cudowną zieloną misję. Także przytulam ciepło, pozostaje do Waszej dyspozycji i. Trzymam kciuki za każdego z Was. Ani przytulam Cię, dziękuję, że byłaś ze mną. Dziękuję tym wszystkim, którzy byliście ze mną i zapraszam do detoksu. Papa, pa. dziękuję. Idziemy.